Ok, dobra. Standardowo zaczniemy od największego interwału, czyli w tym przypadku będzie to oczywiście dniówka, no bo jak inaczej, no tygodniówka za cztery dni i piętnaście godzin. W ostatnim filmiku, jeżeli nie widzieliście poprzedniej analizy, to zapraszam Was serdecznie, bo tam omawiałem świeczkę miesięczną, tygodniową i w ogóle cały ten kontekst, który tutaj się dzieje i w którym kierunku e, zmierzamy. E, więc dniówka wygląda bardzo dobrze, szczerze, jeżeli jesteśmy w shorcie, bo ja jestem oczywiście w shorcie z dziewięćdziesiąt cztery tysiące pięćset. I bardzo mi się podoba ta świeczka Doji, tak? Co oznacza świeczka Doji? No zazwyczaj świeczka Doji to jest po prostu zmiana trendu, tak? To jest informacja o tym, że potencjalnie może się zmienić trend. Tak jak widzicie na przykład e, tutaj mamy świeczkę Doji, tak? Czyli no może to nie jest aż, aż taka świeczka Doji, ale e, na przykład, o tutaj ta akurat nie zadziałała, ale na przykład, no bardzo rzadko są te świeczki Doji. Mm, tutaj też nie zadziałała. No ale po prostu świeczka Doji zazwyczaj e, zmienia nam trend. No tutaj na przykład mamy świeczkę Doji, że po prostu na rynek wchodzą e, sprzedający, tak? Czyli jeżeli mam ten trend wzrostowy i zauważcie to, że te knoty, które tutaj robimy, e, znaczy te świeczki, które tutaj robimy, nie mają w ogóle knotów, tak? Czyli ten knot nie ma, znaczy te, ta świeczka nie ma knota, ta świeczka nie ma knota i zauważcie, że tutaj pojawił się knot spadkowy, tutaj knot spadkowy i tutaj sprzedający i kupujący walczą, tak? I widzicie, że w tym miejscu sprzedający wygrali, mamy świeczkę Doji i tutaj mamy gigantyczną świeczkę spadkową w ogóle bez knota, więc ta dniówka w ogóle otworzyła się bez knota. I też chcę do, cały czas będę do tego wracać, że ta miesięczna świeczka praktycznie nie ma knota, więc tej, tej, tej manipulacji tego knota jeszcze tutaj nie ma i według mnie on powstanie, tak, czyli nawet do siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów na miesięcznej świeczce. No oczywiście to może być miesięczna świeczka w ten sposób, ale ten knot się tutaj pojawi, czyli musimy zejść poniżej osiemdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, bo dobiliśmy do miesięcznego spadkowego gapa. I tak jak Wam mówiłem, chyba to był filmik przed mm, Nowym Rokiem, czyli co się dzieje aktualnie na miesięcznej świeczce. Narysuję Wam to w ten sposób, tak? Jeżeli świeczka się otwiera, załóżmy, świeczka się otwiera w, ten, w tym miejscu, tak, czyli otwiera się, tak się otwiera świeczka i idzie do góry, od razu do góry, czyli nie robi czegoś takiego, czyli idzie w dół najpierw i potem idzie do góry, tylko ona idzie po prostu do góry, tak, czyli od razu do góry. Więc tej manipulacji, która mm, zazwyczaj robimy, czyli na przykład jeżeli chcemy być wzrostowi, to jest bardzo ważne, świeczka się otwiera i chcemy być wzrostowi, to raczej idziemy najpierw w dół, dobijemy, na przykład zgarniamy ten dołek tutaj, zgarniamy dołek i wtedy idziemy do góry, tak, bo cena zgarnęła płynność i ten ruch jest mega mocny, tak, bo zgarnęła płynność i nie mamy po co wracać do dołu, tak, czyli tak wygląda bardzo zdrowy ruch, jeszcze jak zgarnia płynność, to w ogóle Wygląda pięknie. A co my zrobiliśmy na miesięcznym świeczce? Poszliśmy po prostu do góry, tak? I dobijamy aktualnie do miesięcznego spadkowego gapa, więc to jest bardzo ważne, co tutaj się dzieje, tak? Nie mamy tych w ogóle manipulacji do dołu, więc ten ruch, który tutaj robimy, ten ruch to jest cały, cała manipulacja, tak? Czyli ta świeczka miesięczna, która się tutaj otworzyła na osiemdziesięciu siedmiu tysiącach sześciuset, to jest manipulacja według mnie, bo nie ma tej tutaj tego knota, tak? Czyli musimy, znaczy nie musimy, ale statystycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadkach każda świeczka ma knota z jednej i z drugiej strony. Ja sobie tego nie wymyślam, tak jest po prostu, jak możecie sobie nawet to sprawdzić, że dziewięćdziesiąt pięć procent świeczek ma knota z jednej i z drugiej strony. Jak widzicie, ma, ma knota, ma knota, ma knota, no po prostu wszystkie świeczki praktycznie mają knota, no chyba że to jest świeczka po prostu, która jest w trendzie mocnym wzrostowym, a to nie jest trend wzrostowy, to jest ewidentnie trend spadkowy, więc świeczka wzrostowa w trendzie spadkowym bez knota oznacza to, że to jest manipulacja, tak? Więc taka świeczka bez knota to jest według mnie czysta manipulacja i bardzo mocny target, więc jak najbardziej można przedłużyć tego shorta. Też o tym w ogóle wrzucałem na naszą prywatną grupę, że może, że może mogą sobie e, zwiększyć, e, już Wam pokazuję. Mm. Sekunda, sekunda, tutaj daję sobie, a, nie wiem, czy pisałem tutaj, odchodzimy. E, no, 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 no. Ogólnie mamy dwie pozycje, dobra, nie ma tego chyba wrzuconego, że będę celował. E... Okej. Mm, ogólnie mamy dwie pozycje, nie wiem, czy ostatnio wrzucałem. Mamy pierwszą pozycję short stąd i dziewięćdziesiąt cztery sześćset pięćdziesiąt swing short, tak? No mówiłem, chyba mówiłem o tym, że mamy swing short odpalonego. dziewięćdziesiąt osiem dziewięćset jest chyba stop loss, czy coś takiego. Naprawdę to jest taka pozycja na dłuższy termin, to jest R R, nie wiem, czy jeden do dwóch i pół, już Wam mówię, pokazuję Wam, że wszystko tutaj będzie grało, tak? Od w tym miejscu wrzuciłem piątego stycznia swing short na B T C, entry limit około dziewięćdziesiąt cztery sześćset pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć, stop loss dziewięćdziesiąt osiem, o to dałem sobie przekrótkę dziewięćdziesiąt osiem dziewięćset sześćdziesiąt sześć, czyli gdzieś w tym miejscu stop loss i full T P na osiemdziesiąt sześćset, więc celujemy w ogóle w tego knota, bo według mnie i tak pójdziemy po siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów po tą płynność tutaj, no ale to jest pewniak, tak, czyli nie chcę tej pozycji trzymać w nieskończoność, mniej więcej w ten sposób, że cena zgarnie ten dołek, tu pójdzie, będzie konsolidować i dopiero wtedy spadnie, więc wolę po prostu no, w takiego pewniaka przycelować i bardzo ładnie zyskać trzy R R, więc taka pozycja, taki swing. No i według mnie to jest no, wysokie prawdopodobieństwo tego trade'a. No i dalej trzymamy tego trade'a, który jest tutaj i do C M E gapa, tak? Więc jeżeli chcecie więcej informacji odnośnie tego, co się dzieje na aktualnie na wykresie, zapraszam do poprzednich Poprzedniego filmiku, bo poprzedni filmik był bardzo wypełniony informacjami, jak to widzę, dlaczego wszedłem w shorta i wszystkie wytłumaczenia w ogóle, co tutaj się działo. Zobaczmy teraz na mniejszy interwał, dlaczego i co tutaj się wydarzyło. Po pierwsze, no tak jak Wam mówiłem, tutaj w tym miejscu dawałem stop lossa do entry. Moje entry było na dziewięćdziesiąt cztery czterysta siedemdziesiąt osiem, <laughs> więc na szczęście mnie nie wybiło. Bardzo bym był smutny, gdyby mi wybiło pozycję. Na szczęście to się nie wydarzyło i no tak jak Wam mówiłem wcześniej, cały czas tutaj jestem w pozycji i mam stop lossa ustawionego w entry powyżej tego szczytu. No to była czysta manipulacja, zgarnęliśmy tylko low resistance liquidity i poszliśmy w dół. Nie wiem, dlaczego zrobiliśmy ten ruch, to może jest fake out po prostu, że niby dobiliśmy do jakiegoś poziomu i tutaj ludzie łap-, łapali longi, bo myśleli, że to jest po prostu manipulacja, V recovery, idziemy do góry, a tu nagle cyk w dół, więc no nie wiem, po co był ten ruch, może dlatego. Tutaj już się wystraszyłem, bo jeżeli robimy po takim spadku taki ruch, no to możliwe, że będziemy kontynuować do góry, tak? Więc no po prostu bym no nic nie stracił, bo na giełdzie M E X C jest zero procent opłat, tak? I też jeżeli tutaj są osoby, które są na naszej prywatnej grupie, jeżeli rozgrywacie pozycję, to pamiętajcie, że wszystkie pozycje, które podaję, wszystkie, które te po prostu informacje, te stop lossy, take profity, gdzie, w którym miejscu ustawiam, to są zawsze podane na giełdzie M E X C, tak? Więc jeżeli macie na giełdzie Bybit na przykład konto albo na, nie wiem, na giełdzie Binance, to zauważcie, że te, te liczby się różnią, tak? Tutaj cena doszła na przykład do cztery tysiące dziewięćdziesiąt cztery czterysta dwadzieścia, tak? Na Bybicie doszła do dziewięćdziesiąt cztery, ok, tutaj akurat jest tak samo, ale na przykład inne, inne ruchy po prostu się różnią. No tutaj, no załóżmy tam kilkadziesiąt dolarów się różnią, więc czasami wybija osobom stop lossa i się pytają mnie dlaczego, no ja mówię, no pewnie grałeś na innej giełdzie, tak? No to są różnice z rzędu na przykład trzystu, czterystu, pięciuset, tysiąca dolarów nawet, bo czasami jest po prostu jakiś wieloryb, który poruszy tą cenę, więc na to też trzeba zwracać uwagę, więc ja wszystkie pozycje rozgrywam na giełdzie M E X C. A dlaczego? Bo są najmniejsze opłaty. Dzięki giełdzie M E X C zaoszczędziłem już dwanaście tysięcy dolarów. Też dostaję od wa-, od Was wiadomości, że giełda M E X C coś tam ma słabe opinie, czy coś takiego. I powiedziałem już to kilkukrotnie i za każdym razem będę to powtarzać. Dopóki osoba, z którą, mm, osoba, która gra na giełdzie gieł-, gra na giełdzie M E X C z mojego reflinku i, e, z, albo z mojego polecenia i jej się nic nie stało, czyli załóżmy dla ciebie albo dla kogoś innego, dla twojego kolegi, nie wiem, nic się nie stało albo w końcu się stanie, to proszę dajcie mi informację, bo wtedy wszystkim osobom, które mm, dołączyły z reflinku, będę mówił, żeby już nie polecam tej giełdy i nie będziemy na niej grać, tak? Jeżeli coś się wydarzy komukolwiek z mojego polecenia i da mi na to dowód, to wtedy przestanę polecać tą giełdę M E X C i zmienimy giełdę. Dlaczego tak bardzo polecam giełdę M E X C? Wiem, że są negatywne opinie, ale według mnie trzeba korzystać póki się da, e, póki można, bo są naprawdę bardzo niskie opłaty, tak? Bardzo często, kiedy ja wchodzę w pozycję, na przykład w mniejsze pozycje, czyli na przykład na piętnastominutowym interwale, czyli w ten, w ten sposób i tutaj naprawdę, żeby tysiąc dolarów ryzykować, no to muszę wejść naprawdę grubym kapitałem i te opłaty są z rzędu zero przecinek zero cztery procent, tam wychodzi mi prawie tysiąc dolarów w opłatach i giełda, giełda M E X C mi to rekompensuje, bo jest zero procent opłat i ja te tysiąc dolarów oszczędzam, no to jest dla mnie już na, tak naprawdę na starcie już zarabiam pieniądze. Więc ja dzięki, dzięki giełdzie M E X C zaoszczędziłem ponad chyba już trzynaście tysięcy dolarów w opłatach, więc to jest naprawdę no po prostu wielkie pieniądze, no pięćdziesiąt tysięcy praktycznie złotych, więc no sami sobie odpowiedzcie, czy się opłaca, czy nie. E, oczywiście nie trzymajcie wszystkich środków na giełdzie, nie mówię tu już o giełdzie M E X C, tylko o wszystkich giełdach, nigdy nie trzyma się e, pieniędzy na giełdzie M E X C. Ja tutaj nie mam akurat Trezora i też wam mm, Trezora albo Ledgera, już nie pamiętam, e, chyba Ledgera mam. E, I ja korzystam z Ledgera i serdecznie wam polecam, bo jak korzystałem z Exodusa, to ukradli mi ponad trzydzieści tysięcy złotych. Bardzo mnie to boli, ale no, e, znaczy zapomniałem już o tym, ale no trudno się mówi. To mnie nauczyło, że żeby zainwestować w portfel krypto i e, oczywiście już e, zakładam teraz drugi portfel krypto, żeby nie wszystkie pieniądze by leżały na jednym portfelu krypto, tylko rozłożyć je na jeden, dwa, trzy portfele krypto, bo wtedy będzie najbezpieczniej. Jeżeli na jeden mi się włamią, no to będę miał drugi i trzeci, więc te pieniądze teraz będę przegrywał na drugi portfel krypto, tak? Czyli będzie po prostu to po tam po trzydzieści trzy procent na trzech portfelach, a nie wszystko na jednym. Więc troszeczkę <laughs> odszedłem od tematu analizy, ale po prostu musiałem to mm, powiedzieć. Mam nadzieję, że oglądacie do tego czasu. I, i co? No i liczymy na to, że Bitcoin zejdzie do e, osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięćset pięćdziesięciu, bo tutaj jest C M E Gap. No raczej tutaj nie ma co, w ogóle ten ruch e, wzrostowy, który tutaj się wydarzył, w ogóle się go nie przestraszyłem w tym miejscu z racji tego, że no, tak naprawdę odbijamy się od niczego. Jakbyśmy zrobili coś takiego, czyli zgarnęli tą płynność stąd, no to wtedy bym się możliwe, że przestraszył, bo tutaj byśmy dobili do e, jakichś tam większych poziomów, zgarnęli płynność, a w tym przypadku tylko dodaliśmy tak naprawdę do płynności e, niż jakąkolwiek zgarnęliśmy, więc widzicie, że tutaj Ta płynność, która jest tutaj jest z całego weekendu, nie została wypełniona, e, więc no według mnie target dalej jest do wzięcia i bardzo możliwe, wiecie, co jest bardzo możliwe, i zastanawiam się, czy nie oddalić tego w ogóle take profitu, żeby tu złapać naprawdę z sześć R R, e, bo bardzo możliwe, że ten C M E gap, no C M E gap to jest tylko miejsce do wypełnienia tak naprawdę ceny, tak? Więc zauważcie, że tutaj zazwyczaj, kiedy idziemy po C M E gapa, idziemy troszeczkę niżej, a mamy powody do pójścia niżej, więc bardzo możliwe, że po prostu przelecimy przez tego C M E gapa po Devil's Marka do dziewięćdziesiąt, osiemdziesięciu siedmiu tysięcy dolarów, tak? Tak, tutaj jest ta miesięczna świeczka bez knota. No i dodatkowo też mamy tutaj płynności poniżej, no i dużo poziomów w dół. Dobra, troszeczkę się rozgadałem, przepraszam Was za to, ale chciałem po prostu poruszyć kilka tematów. Mam nadzieję, że ktoś to w ogóle obejrzał do końca. No i widzimy się oczywiście jutro. Miejmy nadzieję, że już w, w, w zyskiem w kieszeni, no już to chyba no cztery R R, no to prawie cztery tysiące dolarów zysku. To jest druga pozycja w tym, w tym miesiącu, w tym roku. Jedna zamknięta w entry, która uniknęła nam przegranej, i druga teraz pozycja, którą wygramy, będzie cztery R R zysku. Tamten miesiąc tak samo zamknęliśmy z, znaczy zamknęliśmy, rozpoczęliśmy z cztery R R zysku, więc to było, dało nam dużą przewagę na samym początku miesiąca. Zamknęliśmy tamten miesiąc sześć i pół R R zysku, więc sześć i pół tysiąca dolarów zysku. No i miejmy nadzieję, że w tym miesiącu będzie podobnie, że ten trade siądzie i wtedy będziemy szukać kolejnych zagrywek, bo zauważyłem, że rozgrywam dużo mniej pozycji i to mi daje dużo większą pewność na rynku i mogę sobie powoli, powoli zwiększać te pozycje i w końcu będą naprawdę porządne pieniądze. E, nie wiem, czy to zmieniłem. E, tak, no, dzisiaj o piętnastej trzydzieści będę tradował N Q. Dobra, e, dzięki za oglądanie, widzimy się jutro. Cześć.